Kolejna odsłona naszych mini wywiadów, warsztatów takich w skali mikro Akademii Magazynu Akwarium, czyli wawarium kropka p l w odsłonie obecnej Marcin Kaczor. Powiedz, Marcinie, jak długo działacie? Bo aktywni i widoczni jesteście w różnych gremiach i w mediach społecznościowych bardzo w ostatnim roku.
W styczniu skończyliśmy rok działalności. Mieliśmy przyjemność zamieścić artykuł u Ciebie w magazynie Akwarium.
Bardzo mi miło, tak było.
I to, to właśnie były nasze pierwsze urodziny. No, staramy się być aktywni, staramy się przyciągnąć do siebie ludzi wbrew temu, co się obecnie dzieje w internecie, czyli no jednak te fora, fora zanikają.
Ale tym, co cechuje oprócz profesjonalizmu i oprócz tego, że nie tylko interesuje Was wyznaczanie trendów w akwarystyce i sekundowanie temu, co się dzieje na bieżąco, jest to, że macie ogromny szacunek i uznanie dla tradycji akwarystycznych w Polsce. Skąd w ogóle pomysł na mm, taką strategię, na taką wizję uczestnictwa?
Od czegoś się to zaczęło. Od czegoś się to zaczęło i niektórzy nie pamiętają, niektórzy już nawet nie chcą pamiętać o tym, jak to było dawniej i jaki wysiłek towarzyszył założeniu, zakupieniu czegokolwiek do akwarium, także zrobieniu. Staramy się, staramy się zdobywać stare urządzenia, renowa-, re-, poddawać je renowacji i, i dawać im życie. Widać to na naszym, na naszym mini stoisku tutaj. Widać to na imprezach, w których bierzemy udział. No na pewno u starszych osób jest to, jest to sentyment. Jest to coś, na czym wyrastali, a dla młodych osób ciekawa dawka wiedzy i informacja taka, że dawniej niekoniecznie wystarczały pieniądze, bo w sklepach nie było nic.
A powiedz, Marcinie, ilu Was jest w wawarium kropka p l?
Wawarium liczy obecnie około czterystu osób, z czego oczywiście aktywnych jest kilkadziesiąt. Geneza forum jest bardzo prosta. Znamy się, znamy się, spotykamy się co miesiąc. Natomiast po co forum? Po to forum, że lubimy ze sobą rozmawiać, ale nie zawsze lubimy na siebie patrzeć. Raz w miesiącu spotykamy się, no i wystarczy. Cała reszta w internecie.
Słuchaj, bardzo dziękuję. Tym optymistycznym, czy umiarkowanie optymistycznym, ale realistycznym akcentem kończymy.
Dziękuję.
Dziękuję.